Dudała. No i co powiesz, Dudała?
No, trudno coś powiedzieć.
Myślisz? Jak wyglądamy z planem?
No więc, jeżeli chodzi o plan, to 96%.
Prawdę mi mów.
Więc prawdę to 75%.
Powiedziałem prawdę.
Prawdę, no. Prawdę to, no to kto to może wiedzieć, panie dyrektorze?
A co z arbitrażem?
No, więc prawdę?
Tak.
No.
No możesz nie mówić. No cóż. Niestety trzeba się będzie rozejść.